Witam wszystkich dzisiaj o wojnach husyckich, o wojnach, o których niestety w Polsce może tak szeroko nie wiemy, ale ta wiedza jest bardzo ciekawa i mocno zmieniła historię Europy, a szczególnie naszych sąsiadów Czech. Czym były wojny husyckie? Były to wojny religijne, mające miejsce w latach tysiąc czterysta dziewiętnaście do tysiąc czterysta trzydzieści sześć i toczyły się one na terenie Czech, no i okolicznych też terenach i były to rezultaty krucjat, które organizowano właśnie przeciwko Czechom. Organizował je cesarz Zygmunt Luksemburski przy wsparciu papiestwa, no i innych krajów europejskich. No, krucjaty w średniowieczu i to na jedno z państw europejskich. No niestety taką mamy historię i tak właśnie było, że przeprowadzano krucjaty, wojny religijne, żeby po prostu zniszczyć husytów. Zanim przejdę do omawiania, warto wspomnieć o naprawdę bardzo nowatorskiej technice walki husytów. Ci wykorzystywali wozy taborowe i zrobili z nich wozy bojowe. No w końcu to były wozy, no to wozy bojowe. Każdy miał załogę osiemnastu do dwudziestu jeden osób. Załoga to cała masa strzelców, kuszników, woźniców i to wszystko walczyło jako takie, można powiedzieć, ruchome mury. Oczywiście nie jeden wóz, tylko kilka. One się w odpowiedni sposób ustawiały, w odpowiedni sposób walczyły i były bardzo skuteczne. Wojskami husyckimi do tysiąc czterysta dwudziestego czwartego roku dowodził Jan Žižka. No, między innymi walczył on po naszej stronie pod Grunwaldem, bardzo skuteczny dowódca. No ale przejdźmy już do tych krucjat. Pierwsza krucjata tysiąc czterysta dwadzieścia do tysiąc czterysta dwadzieścia jeden, druga krucjata dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, trzecia była w dwudziestym drugim, czwarta w dwudziestym siódmym, piąta w tysiąc czterysta trzydziestym pierwszym roku. Zaczniemy no oczywiście od pierwszej. I to jest lato tysiąc czterysta dziewiętnastego roku i powstanie husyckie, które objęło tereny prawie całych Czech i w marcu tysiąc czterysta dwudziestego roku wyszła bulla papieża Marcina piątego nakazująca krucjatę katolicką przeciwko husytom. Zygmunt Luksemburski oczywiście to wykonał, no Czechy leżały w jego władzy, jemu nawet nie, może nie chodziło tak mocno o tą religi-, o religię, tylko o tą, to powstanie.
No i ruszył. No ale dosyć, że nie zdobył Pragi, przegrał w kilku bardzo ważnych bitwach, no i niestety musiał, niestety dla niego się wycofać. Wtedy też zaproponowano koronę czeską Władysławowi Jagielle, ale ten się nie zgodził, a bardzo, bardzo szkoda, ponieważ dosyć, żeby to mogło rozwiązać te wojny husyckie bardzo szybko, no to mogłoby poszerzyć też Polskę i zmienić naszą historię. I tak skończyła się pierwsza krucjata, która była porażką. Druga krucjata i dochodzi do bitwy szóstego stycznia tysiąc czterysta dwudziestego drugiego roku pod Niebodnikami. ósmego stycznia bitwa pod Chabrem. dziesiątego stycznia bitwa pod Niemieckim Brodem i wszystkie bitwy wygrane przez Czechów. Czyli Czesi odnoszą zwycięstwo. Ale musimy pamiętać, że cały ten czas i pierwsza, i druga krucjata, i późniejszy etap to też niestety walki wewnątrz samych Czech. Czesi, Husyci walczą z zagrożeniem pochodzącym z zewnątrz bardzo skutecznie. Większość bitew wygrywają. Krucjaty są po prostu odrzucane, ale niestety, jak to często bywa w, u powstańców, u nowo powstałej religii, cały czas dochodzi do mm, walk wewnętrznych, co niestety też osłabiało Husytów. I dochodzi do trzeciej krucjaty, ta już dowodzona przez elektora brandenburskiego Fryderyka Hohenzollera. I ta krucjata trzecia nie jest przegrana, ale nie za bardzo też wykorzystana. I co ciekawe, wysyłamy tam bratanka Władysława Jagiełły, Zygmunta Korybutowicza, który miał niejako stanąć na czele tych husytów, miał przejąć tam władzę. Nie wykonał niestety swojego zadania, nie poszło nam tam za dobrze, on też zaczął robić jakieś swoje prywatne ruchy, no i niestety nie zostajemy władcami Czech. I dochodzi do czwartej krucjaty. Po tej trzeciej, która nie była już takim wielką porażką, czwarta krucjata to potężna klęska antyhusycka. W tej dowodzą, dowódcą husytów zostaje Prokop Wielki po śmierci Żyżki.
Po niej też rozpoczęły się zbrojne wyprawy do krajów sąsiednich, oczywiście wyprawy husytów. Do tych krajów, które uczestniczyły w walkach przeciwko Czechom, husytom. Od tej czwartej krucjaty zaczynają się te ataki na zewnątrz. Nie tylko się bronimy, ale też atakujemy z zewnątrz. Czyli pierwsza krucjata przegrana przez siły antyhusyckie, druga tak samo, trzecia tak nie taka zła, a czwarta znowu potężna porażka. I mamy w końcu piątą krucjatę, która znowu jest porażką sił katolickich, europejskich. czternastego sierpnia dochodzi do bitwy pod Damażlicami. Gigantyczna porażka sił, y, oczywiście tych krucjaty. Był to moment przełomowy. Stwierdzono w końcu, w końcu ktoś po pięciu próbach, czterech potężnych przegranych, jednym takim, można powiedzieć, bardziej remisowym, ktoś jednak stwierdził, że no bez sensu atakować tych Czechów, może w końcu y, trzeba zrobić to dyplomacją. Czyli zamiast od razu się dogadać, wiele lat wojen, potężne ofiary, wszystko bez sensu i dopiero potężna porażka doprowadziła do tego, że ktoś w końcu mu się w głowie zapaliła myśl, że jednak niekiedy warto porozmawiać. Ale to nie koniec, ponieważ kiedy zabrakło wrogów zewnętrznych, doszło do konfliktów wewnętrznych, które przecież cały czas, jak wspomniałem, się tliły. No nie zawsze tliły, niekiedy to była prawdziwa, normalna, regularna walka. Rezultat oczywiście walka, wojna i w końcu bitwa pod Lipanami. Tam zwycięzcami zostali przedstawiciele sił tych bardziej umiarkowanych husyckich i dopiero następuje pokój. Koniec to dopiero rok tysiąc czterysta trzydziesty szósty i ugoda poparta przez Sobór Bazylejski. I w końcu, po wielu latach walk, dochodzi do pokoju i ten obszar staje się, można powiedzieć, pokojowy. No nie wykorzystaliśmy, Polska lubi nie wykorzystywać takich szans. Mogliśmy tam wstawić swojego króla. Siły europejskie też nie pomyślały, mogły od razu się dogadać z husytami, no ale wtedy było, no teraz też, troszkę inne podejście do tych spraw religijnych i niestety nikt nie chciał popuścić. Ale właśnie takie były hus- wojny husyckie. Niewielkie państwo, które i tak się wewnątrz kotłowały, dzięki świetnemu dowództwu, odwadze i nowatorskim technikom walki odrzuciło pięć krucjat, prowadziło swoje ataki i całkiem dobrze im to szło. No bardzo dobrze im to szło. Dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie.